Dobra, nic z tego nie będzie.
Szybko.
Oj, oj, oj.
Cześć, z tej strony Krzysiek, witam na kanale poPrawnie. Jak mogliście zobaczyć w tych materiałach na początku filmu i być może wielokrotnie w internecie czy też w telewizji, przy okazji rozmaitych gal, sportu, walki, w trakcie ważeń, w trakcie konferencji dochodzi niekiedy do różnych prowokacji, tak nazwijmy sobie te wydarzenia, do różnych bójek, zaczepek, szarpanin. Być może zdawaliście sobie sprawę niekiedy, czy to jest legalne, czy sprawcy, uczestnicy tych wydarzeń później mierzą się z jakimiś konsekwencjami prawnymi. Ja w Polsce jeszcze nie słyszałem, aby takie konsekwencje kogokolwiek spotkały, ale czy przypadkiem nie powinny? Dzisiaj zastanowimy się nad tym zagadnieniem. Zazwyczaj takie sytuacje są reżyserowane. No to widać na pierwszy rzut oka, że te osoby nie chcą zrobić tam sobie żadnej krzywdy, chcą w zasadzie tylko rozgłosu. Czy mamy wtedy wzywać policję po takich wydarzeniach? Czy mamy do czynienia z przestępstwem? Jeżeli dwie osoby umawiają się uprzednio, że będą się wzajemnie niegroźnie okładać, będą próbowały się popchnąć, wymierzyć sobie jakiś cios, ale nie chcą zrobić sobie krzywdy, to wówczas nie mamy do czynienia z przestępstwem. To nie jest w ogóle czyn zabroniony. Te osoby nie chcą wyrządzić drugiej osobie krzywdy. Takie zachowanie w zasadzie jest obojętne dla kodeksu karnego, w ogóle dla prawa karnego. Na podobnej zasadzie nie karzemy uczestników walki bokserskiej, czy też walki w formule, w jakiejkolwiek formule M M A, czy też kickbokserskich walk, karate, judo i tak dalej. Może w tym przypadku akurat zawodnicy chcą zrobić sobie krzywdę, ale zobaczcie, że tu mamy troszeczkę inne warunki. Ta krzywda jest dozwolona, ponieważ jest to tak zwane dozwolone ryzyko sportowe, a więc w pewnych zasadach, prowadzone na określonych zasadach, w ochronie, pod ochroną w zasadzie sędziego, który czuwa nad bezpiecznym przebiegiem walki i pod ochroną jakiejś służby medycznej. Z tych względów jest to dopuszczalne. Gdybyśmy na przykład złamali komuś szczękę, złamali komuś żebro w trakcie takiej walki, nie będzie to przestępstwo, nie będzie to w ogóle czyn zabroniony. Niektórzy nazywają to tak zwanymi kontratypami pozaustawowymi. Inni uważają, że to w ogóle nie jest kontratyp. Nie będę tutaj tego teraz tłumaczył, bo to są kwestie dosyć naukowe, dosyć mało praktyczne. Prosty przekaz. Nie mamy wtedy do czynienia z przestępstwem. Sprawcy takiego zachowania po prostu nie realizują przesłanek przestępstwa, przesłanek wymienionych w kodeksie karnym. Nie chcą spowodować krzywdy w taki sposób, w jaki karze to kodeks karny, polskie ustawodawstwo karne. Chcą po prostu coś zainscenizować, tak? Ale jeżeli w przypadku takiej prowokacji dojdzie do jakiegoś uszczerbku na zdrowiu w sposób nieumyślny, wówczas już sprawca takiego uszczerbku może odpowiadać za nieumyślne spowodowanie takiej krzywdy pokrzywdzonemu i wobec tego spotkać się z karą za przestępstwo. No dobrze, a co jeżeli uczestnicy takiego zamieszania umawiają się na to, słuchaj, bijmy się na konferencji, zobaczymy, co się wydarzy. Menadżerowie mówią, weźcie się pobijcie na konferencji, chcecie tego, no postarajcie tam nie zrobić sobie krzywdy, ale oglądalność wam skoczy. No i okej, na tym polega ich umowa, że się bijemy. Idą na takie ważenie i dochodzi na przykład do tego, że jeden drugiemu wybije zęba. Tutaj już możemy mieć do czynienia jak najbardziej z przestępstwem, bo słuchajcie, nie jest tak, że my się możemy zgodzić na wszystko. Nie jest tak, że możemy zgodzić się na to, że ktoś nam zrobi krzywdę, odetnie nam palec, przetnie nas na przykład nożem, czy też, że, że będziemy się z kimś bili i zostanie nam wyrządzona jakaś krzywda ewentualnie. Gdyby bowiem przyjąć, że można tak robić, no to wówczas wszelkiego rodzaju, wiecie, solówki, walki uliczne byłyby legalne. Gdyby komuś stała się krzywda w takiej walce, to tutaj nie mielibyśmy do czynienia z żadnym przestępstwem, a przecież byłaby to niedorzeczność. Na to już sobie pozwolić nie możemy. Więc gdyby ktoś w przypadku takiej konfrontacji wybił komuś zęba i nawet jeżeli ta osoba pokrzywdzona zgodziłaby się na jakieś konsekwencje takiego działania uprzednio, wówczas mielibyśmy do czynienia nawet z przestępstwem z artykułu sto pięćdziesiąt sześć kodeksu karnego, z bardzo poważnym przestępstwem ciężkiego uszczerbku na zdrowiu. A co w sytuacji, gdy zawodnicy nie umawiają się na nic? Wydaje mi się, że tak właśnie było w sytuacji Denisa i Alana, bo ten cios wyprowadzony łokciem przez Denisa Załęckiego no chyba był dosyć spontaniczny. To chyba nie było zaplanowane. Było to z pełną siłą, to widać po tym nagraniu. Jedynie, nie wiem, czy szczęście, czy umiejętny unik, nie byłem w stanie tam się tego dopatrzyć po stronie Alana, uchroniło go od no, dosyć poważnej kontuzji, bo gdyby ten łokieć doszedł prawidłowo, tak,
Pamiętajcie, bijemy łokciami.
to tutaj mielibyśmy do czynienia być może z jakimś złamaniem nawet szczęki, a więc uszczerbkiem na zdrowiu, jak najbardziej przestępstwem. W tej sytuacji to byłoby ścigane nawet z oskarżenia publicznego. Jak najbardziej można by było wzywać policję. To jest przestępstwo. Natomiast w tym konkretnym przypadku Alanowi, jak już mówiłem, nic się nie stało. Jeżeli jest to otarcie, lekarz stwierdziłby tutaj jakiś uszczerbek poniżej siedmiu dni, na przykład w postaci siniaka, no to nie wzywamy policji, bo policja nie zajmuje się przestępstwami takimi właśnie jak to, czyli lekki uszczerbek na zdrowiu, artykuł sto pięćdziesiąt siedem, paragraf dwa, przestępstwo, do którego ścigania potrzebny jest prywatny akt oskarżenia ze strony pokrzywdzonego. Ale reasumując, takie zachowania w ogólności w przyszłości to jak najbardziej jest przestępstwo. Po prostu nie można się bić poza ringiem, poza miejscami do tego dozwolonymi, gdzie obowiązują pewne jasno określone zasady. Mam nadzieję, że już wiecie, <clears throat> Mam nadzieję, że po obejrzeniu tego materiału już wiecie, że tego typu zachowania są zabronione, mogą stanowić przestępstwo. Można się bić tylko i wyłącznie w wyznaczonych miejscach w ringu, na jasno ustalonych zasadach, z zachowaniem wszelkich zasad bezpieczeństwa. Dzięki za obejrzenie tego materiału. Zostawcie tu proszę coś po sobie, bo to dla mnie motor napędowy do dalszego działania. Zostawcie suba, łapkę w górę. Zapraszam Was też na Instagrama, link jest w opisie. Do zobaczenia w kolejnych filmach.